Filipem robimy challenge, że możemy grać samymi broniami, które zostały wprowadzone w tym sezonie. Filip, przywitaj się.
Siema.
No. Ogólnie to na razie ja nie mam żadnej broni zbytnio i muszę znaleźć. O, spa! A nie, to nie spazik, to jest dźwigniuwa.
No właśnie nie mam broni żadnej. Znaczy pompy.
Ja też nie. O, wezmę ten, bo to było w tym sezonie, co nie? No to tak, to było w tym sezonie dodania, widzowie.
Nie, to nie było w tym sezonie, to było w tamtym.
Tak, to zostało w tym, pamiętam, że nawet na zwiastunie to było wprowadzone, było, co nie? To było na zwiastunie.
A talerzówka to w jakim sezonie to było? W tym chyba, nie?
W tym, tak.
W tym. No dobra, to ja gram talerzówką.
Ale to też było w tym, bo pamiętam, że na zwiastunie było. O, Cybertron też był w tym, więc też to biorę. To nie było chyba w tym.
Nie, wczoraj był Cybertron. No nie, to stary było w drugim rozdziale jeszcze, człowieku.
No, na pewno.
No serio?
No, Cybertron w drugim rozdziale, no już widzę.
Nie Cybertron, tylko ten SMG.
A no, mi chodziło o Cybertron.
Aha. W drugim rozdziale też był Cybertron, bo pamiętam, jak z nim grałem.
No, już widzę. Ten twój.
Stary Cybertron był w pierwszym rozdziale nawet chyba.
No, na pewno.
Pamiętam.
Chyba ci pomyliło z tym, jakimiś kurde innymi rzeczami, typu.
No, stary.
Nie pamiętam.
No właśnie, ja też nie.
Jak ty w pierwszym rozdziale nie grałeś?
<laughs> Błagam, błagam. Spas, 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 spas.
Weź sobie. O, ja to biorę, bo to było w tym sezonie, ja to biorę, ja to biorę, ja to uwielbiam.
O, jakie gówno. To nie było w tym sezonie, to już było w tamtym, no.
To było, to nawet ja pamiętam, ja dobrze pamiętam, że to nawet było na zwiastunie tego sezonu.
No to sobie wpisz na YouTubie, że to nie było w tym, stary. Sobie zobaczysz.
To było w tym, ja to pamiętam dobrze.
No nie, nie, no to stary, no to...
A zakład? A chcesz się założyć?
O co?
O kurde, gita.
Za ile?
Ja pamiętam nawet, jak kurde, oglądałem u youtuberów, że nowa pompa, nowa, kurde, pompa jakby powróciła ta podwójna pompa, nie? Że teraz można tym karabinem strzelać i we tym tą i spazem, nie?
Ale wiesz, że to nawet nie jest double pompa.
I że to było mega.
To nie jest double pompa nawet.
No ale tym można było tak ładnie strzelać, nie? I to było takie mega.
To jest gówno pompa, tak szczerze, a to poza tym jest dobre na zero builda.
Tak. Nie.
Bo na builda jest, nie wiem, gównem totalnym.
Ale to wybucha, nie? Ja wiesz co?
Bo na zero buildzie masz ten, impulsy.
Ale nawet jeśli ludzie, no, ale to i tak jest potężne, nie? Ale to i tak było w tym sezonie.
Nie.
Weź se to, o. A zakład?
Dawaj mi pompę, biedaku. O, ale headshot XD. No nie wiem, no każdy gra z tego, no z levela. Nie rozumiem tego. Błagam, spaz! <laughs> Niedobrze mi.
Ale nie no, serio, to w tym... Ale nie, pamiętasz? Na zwiastunie sezonie było coś takiego, że była babka na tym grindzie nowym, co nie? Tym linowym, halo, pamiętasz? Ej.
Nie, nie pamiętam.
I strzelała do jakiegoś chłopa, który był na innym grindzie i do tego.
Nie, nie pamiętam, bo nie oglądam zwiastunów. A tam chłopów w ogóle.
A ja oglądam, o chłop.
A ja nie oglądam, bo mi to jest potrzebne do życia. Poza tym ja się nie interesuję fabułą w Fortnite, bo tutaj nie ma fabuły.
Dostał. Ale to nie daje to ma fabułę. Dobra, gdzieś nie dyskutuję z tobą.
Nie, to nie ma fabuły.
Ma.
Fortnite nie ma fabuły.
To sobie obejrz odcinek jakikolwiek. Ty chyba nie wiesz, czym jest fabuła.
No dobra, to nie ma fabuły.
Powiedz według ciebie, czym jest fabuła. Dawaj.
No na przykład w tym. No tam, gdzie są ogólnie misje fabularne. XD. Czy nie wiem, na przykład, nie wiem, masz... Nie wiem. No GTA, GTA, Tomb Raider, tego.
No nie wiem. <laughs>
Różne takie gierki z fabułą.
A, uwaga, uwaga. To, że to jest Battle Royale, to i tak ma trochę fabuły. To ma fabułę.
Także nieźle. No nie, nie ma fabuły.
Sobie kliknij, wpisz, nie wiem, fabuła
No fabuła z zadań, nieźle, nie?
rozdziału pierwszego i ci wyskoczy, kurde, co najmniej wyskoczy kilka odcinków.
Nieco fabuła, zadania, nie? Ale fabuły.
No na przykład,
Zadania na expa, fabuła. Nieźle. Nie.
jak byli kosmici, nie? Kurde, była sobie Sloan.
Ale potężna fabuła wtedy była, no. Pamiętam to.
No, tylko ci przypominam, że to było kurde kilka rozdziałów, nie?
No.
I ta fabuła dalej się ciągnie, nie? Serio, na przykład ta luneta, to jest, ale to jest fabularne na przykład z tą lunetą, co nie?
Tu nie ma fabuły w tej grze, stary, co ty gadasz?
To jest fabularne, że jakąś lunetę odpaliła. Chłopie, ty nie rozumiesz, ty nie wiesz, co to jest fabuła i tyle.
To jest fabuła.
Chodź, przejmij to. Chodź to przejąć.
Człowieku, masz zadanie fabularne, tutaj nie masz żadnych zadań, żebyś coś z tym zrobił. To, że to się pojawiło na mapie, to po prostu jest taki mini event XD. To nie jest fabuła.
A eventy są fabularne! Tu, du, du. O chłopy. Skąd?
Człowieku, gdybyś mi tego nie zasłonił, to by już go nie było, tego człowieka.
Gdzie on jest? O, dobra.
Zostaw mi jego lód. Tylko w to wejdź, człowieku. Nie wiem, nie gram z tobą. Dobra, nie gram z tobą, ja opuszczam.
<laughs> XD.
Ale śmieszne, ale się uśmiałem.
O Jezus Chryste, ale kupa.
Ale śmieszne, aha. Ażem się uśmiał.
No.
Ubaw popachy.
Ej, daj ammo
Nie, nie tam.
do snajperki daj.
Nie, sama mała, ja gram z rewolwerka, ja mam 15 tylko.
A to daj.
Chociaż tych, co się zrezowali.
No ej, daj trochę, bo ja mam tylko 5. Please.
No to tyle ci wystarczy, stary, ty tak nic nie trafisz z tego.
Trafił, kilka razy trafiłem, prawda?
To? Kilka razy, nie?
Odcinek, no.
Nieźle.
No to daj mi, o, zebrałem. No i widzisz. <laughs> Mam sobie, nie wiem, jakieś tak. W ogóle ja mam prawie 500, 500, 500, nie? Więc fajnie.
A ja mam 1000 IQ, nie jak ty. <gasps> Tam chłopiec, jakiś boro! Zostaw go, nie strzelaj do niego!
<laughs> No dobra.
No nie, no 28. White'a, White'a ma, White'a ma.
Zabić go? Pomóc ci?
WK. WK, WK, bro.
Pomóc czy nie? Bo ja nie rozumiem.
No mówię, że WK-juj. No gdzie ty jesteś? No WK-juj go!
Tu, on tu jest! Tu jest chłop!
No WK-juj go, no gdzie ty jesteś?
Dostał 110! Dostał 110!
Stary, ty go WK-jować miałeś.
Siema.
Ja nie mam pompy, a on ma spaza akurat.
Dobra, leży.
Tylko że tutaj też jest na mnie chyba chłopek jakiś.
No to, ale to chyba on jest łatwy.
Ta, siedzi tu.
Ale to cię jednego już, kurde, prawie...
Dead?
No dawaj, dasz radę.
Ej, zostaw mi tamtego lód, zostaw mi tamtego lód.
Pas! Nie, ja biorę spaza, ja muszę.
No to daj mi go, bo ty i tak tak z nim zdechniesz.
Sorry.
Daj mi go właśnie.
Spadaj. Mój spazik.
Daj mi tego spaza.
To mój odcinek!
Nie, dobra, nie gram z tobą. Nie gram z tobą, nie gram z tobą.
Ale nie, no tu jakiś powinien leżeć spas. No dobra, dam ci, ale jak mi znajdziesz...
Dawaj mi tego spaza.
Dam ci, jak mi znajdziesz zielonego.
Człowieku. Dawaj mi tego spaza. I nie gadaj ze mną.
Dobra, tylko chodź do strefy. Chodź do strefy.
Bo ty stary nic i tak tak z niego nie zrobisz, ty się z nim wyłożysz niepotrzebnie. Ja bym sobie ugrał z niego fajnie.
No dobra, dobra.
Coś. A ty i tak tak z nim zdedniesz, także no.
Chodź. To masz to.
No ja myślę, że mi to dasz. Szefowi zawsze się daje. Jestem stary twoim kierownikiem w tej grze.
Ale ty nie jesteś moim szefem. To nie jesteś moim szefem.
Ale jestem twoim kierownikiem, bo ty nie wiesz, co się dzieje. Stary, a ja mówię do ciebie WK, a ty stary stoisz sobie w miejscu.
No bo...
No wytyfy? Co to miało być?
Właśnie wie... No bo kurde, ja nie rozumiem tych twoich poleceń jakichś susowych.
WK to znaczy dojeżdżaj.
Ale i tak, słuchaj, jednemu chłopowi zadałem 110...
Jednemu chłopowi, no. Okej. A drugiemu co zadałeś?
Jednego chłopa zabiłem. Jednego chłopa zabiłem z jakimś kurde mega, jakimś takim słabym skinem, nie? Jakby starym wyglądał. I kumasz, słuchaj, wiesz jak to wyglądało?
Na zdrowie!
O, wyglądało to tak, nie? Jest chłop, nie? Jest działa z Cybertronu, nie? Leci se na tej rękawiczce, nie? Ja go praktycznie zabijam.
Ale stary, i tak tak, ja ci mówię WK, a ty nie WK-ujesz, także no, słuchaj się igla.
O, biorę. Ej, ale to można wziąć? Przepraszam.
Nie. Słuchaj się igla. No, następnym razem się posłuchaj igla.
Aha, przepraszam.
Pamiętaj.
Ale to muszę sobie znaleźć spaza. O Jezus Chryste.
Fajny ten gdaczek, ale taki średni, tak szczerze. Wolałbym innego skinka.
Bo wy jakieś wybraliście skiny, nie wiem, jakieś gówniane i...
Filip! Przypominam ci, że nagrywam odcinek, proszę tak nie mówić. O Jezu.
No i co, ale stary gówniane to nie jest przekleństwo nawet XD.
No!
Jak to jest dla ciebie przekleństwo, to ja nie wiem, no. Dziwny jesteś trochę.
Dobra, mniejsza. Ale no co, no kurde, no ma kurczaczka. No nie, no ja sobie wybrałem skin, jaki chciałem mieć.
Ale stary, beznadziejne są te skiny, weźcie normalne jakieś dajcie. A nie, ty mi gadasz jakimiś memowymi grać, nie? Co to jest w ogóle za... nie wiem.
To nie są one nie są memowe.
No to nie wiem, no to w ogóle jakieś gówniane skiny stary wybieracie, no.
Nie! No nie!
Co to jest?
O Jezu.
Co, no nie.
Nie jest wir mnie wciągnął. O Jezu. Idzie w polamę?
Nie. Idę na chłopów.
A gdzie są?
W dupie. <laughs>
<laughs>
Czarny i głębokiej.
No Filip! Mowe, bo ja dostałem przez ciebie demonetyzację.
Stary, co to jest demonetyzacja jakaś? Ogarnij downa, tak szczerze, tylko tyle ci powiem. Jakąś demonetyzację, stary, strasznie. Nawet takiego słowa nigdy nie słyszałem, a ty mi o tym mówisz w ogóle. Weź, ogarnij się.
No to kurde, no właśnie usłyszałeś to przed chwilą z moich ust, nie? Demonetyzacja to jest coś takiego, że po prostu kurde dostajesz demonetyzację i masz problem, nie? I kurde masz problem z filmikiem, nie? I jesteś smutny. To jest proste.
No i dobrze ci tak, bruda się. Dobra, chodź na wyspę.
Okej.
A nie, chodź, za daleko jest, nie chce mi się iść.
Aha. Co?
No bo spadł.
Skąd?
No z tego, bo zabił się z tego. Błagam, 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 błagam.
Z czego?
<laughs> Dlaczego, no?
Którego? Z którego?
Nie, no z takiej górki takiej, no. Kto to wymyślił w ogóle, no jakiś SM obsrany, no. Nie wiem, nie chcę, jedyna dobra rzecz w tym meczu, jedyna. Dosłownie jedyna. Jeszcze ten spas mi się bardzo w moim ekwipunku podoba jedynie. Tak to reszta...
No kurde, ja nie mam spaza!
Ej, jedziemy na wyspę, Czarnuchu.
<laughs>
Wsiadaj.
No Filip! Nie mów tak, nie mów tak.
Ej, dobra, to ja sobie wsiądę do tego auta i jedziemy.
To jedź, no jedź, jedź, jedź.
Chodź, no jedziemy, no!
Dobra, jestem.
Musiałem jechać bez siebie, bo mnie zawiodłeś.
Dobra, patrz, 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 lecimy w dupę, dobra. Dobra. Ej, czemu tutaj się w ogóle wyświetla taka stacja paliw, tak jak jakimś autem?
No bo tam możesz, bo możesz tam podtankować, czy nie?
XD. No ale no to po co to jest? No kiedyś takiego czegoś nie było. Nawet kiedyś to aut nie było.
Nie, było, ja pamiętam, że było coś takiego.
Ale kiedyś nawet aut stary nie było. Po co wymyślili auta? Nie wiem. Ale tak na turniejach nie ma aut, także no.
Żeby się szybciej po mapie poruszać, chłopy w ogóle.
O. Dobra, teraz jak to... Na wyspę. Ej, zobacz na mapie, czy ktoś zaliczył wyspę.
Nie.
Na pewno?
No widzę, że kurde jest flaga.
Żebyśmy tam nie weszli jak debile, nie? Bo jak tam wejdziemy.
Coś widzę, że jest flaga, nie? No to chyba nie. Pira papara pu. Pira pa... Gdzie tu jest ta wyspa oczu? Dobra, to przejmuj, ja zaraz do ciebie dolecę.
Brat był zagubiony. Brat się zagubił. Pa, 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 pam.
Przydałoby się zabudować.
Pam, pam, param, pam.
Ej, ale w sumie jesteśmy dobrze w strefie, nie? To może zróbmy sobie tutaj taką mini bazę.
Nie. No ja stary mam już mini bazę, ty do mnie coś mówisz w ogóle. Nie wiem. Dobra, nie skomentuję nawet ciebie już. Ej, tak szczerze, fajnie by tu było, jakby dropnął złoty spas z tego. Bo no i nie dropnął, no nie dropnął, no. Co, no i koniec challenge'u, nie nagrywaj tego, bo nie dropnął.
Jest, jest, pa! <laughs>
Gdzie? No to daj tego spaza, człowieku, bo ty nic z tego nie zrobisz.
To mi daj tego twojego. Nie ma więcej?
Weź sobie soki. Weź sobie soki.
Czekaj, nie wiem, poczekaj, poczekaj chwilę.
No odejdź, grubasie czarny. Dobra, ej, bo tutaj jest mega dużo kamyka, możemy jeszcze większego tego Sfenosta sobie wybudować.
Dobra, wziąłem te soczki, no.
Widzisz, stary, to co ja zbudowałem?
Co? Omygy! Omygy, ale pada.
Jak sobie wyobrażasz, jak ktoś to kolapsuje, bym się chyba popłakał ze szczęścia. Ej, nie no.
Ze szczęścia?
No.
Czemu ze szczęścia?
No bo kocham, jak ktoś mnie kolapsuje. I tym bardziej jak ginę przez to, nie?
No.
To jest takie fajne uczucie. Ej, ja potrzebuję lepszego rewolwerka i to wygramy.
Ja mam tą, wiesz, tą taką inną, tą wybuchówkę, nie?
No okej, ale ja potrzebuję tego, no. Rewolwera. Mówię do ciebie chyba wprost.
Ta wybuchówka bardzo dobrze sobie działa z pazą. Pokażę ci wtuczkę. Ej, chodź.
Nie, nie pokazuj, bo się boję ciebie.
Patrz. Patrz. Ej, no chodź, chodź, pokażę ci.
Ale ty masz jakieś z dupy sztuczki, człowieku. Ty to widziałeś na YouTube spodenki i coś mówisz do mnie.
Ale no patrz, bo to patrz, normalnie strzelasz tak, co nie? Tak, no mniejsza, co nie? Ale możesz strzelać tak.
O Jezu, no i brat się tym jara, no. Brat co mówi o tym w każdym meczu, a i tak to gówno daje, tak szczerze. Ale okej.
Bo ja i tak z tego nie będę grał, bo to jest chyba najgorsza broń w tym sezonie, jaka istniała w ogóle. Aha, i zone.
Nie, na pewno nie najgorsza. A zona nie ma.
Najgorsza, stary. Nie ma gorszej, no stary. Powiedz mi gorszą broń. Fajne są bronie w tym sezonie akurat, tak broń.
O, możliwe, możliwe.
To jest najgorsza broń w ogóle w Fortnite, jaka powstała.
Się nie wiem, no ja nie pamiętam broni w tym sezonie.
Nie wiem, stary, to jest taka gówniana broń. Gorszej nie widziałem moim zdaniem, nie? Gorszej jeszcze jej u mnie nie widziano, bo jakby no, to jest mega słabe. Jakby to w ogóle nie ma damage'u. W ogóle taka snajpereczka ma fajne powrócić z tłumnikiem, z tego co widziałem na trailerze.
Mówisz?
Znaczy nie na trailerze, tylko na Twitterze. Znaczy teraz to jest X w sumie. Ej, możesz sobie tutaj kupić fioletowego spaza, jak masz klucze.
Gdzie mam klucz? Ja nie mam klucza, a ty masz? Masz kluczyk?
No nie, no stary, sobie możesz zobaczyć na mnie. Nie mam.
To szkoda, bo muszę kupić spazika, nie? Takiego lepszego.
No ale ciebie nie stać na spadzika.
Ej, widzowie, patrzcie na to.
O, ale się podjarali widzowie teraz, stary, no normalnie szok.
Jeszcze raz. No.
Szok i niedowierzanie.
Wybucham. Jezus Chryste! Nie, to tak nie miało wyglądać, widzowie.
Ej, chłopy!
To nie tak miało wyglądać. Skąd? Where?
White'a ma, White'a ma, White'a ma, pomóż! WKU, WKU!
Widzę. Idę do ciebie.
Już wiesz, co to znaczy WKU, czy tak nie za bardzo?
Dobrze.
Czy ci będę musiał w kolejnym meczu, jak przegramy, to znowu ci to będę musiał tłumaczyć.
Czyli po prostu podjeżdżać? O to chodzi?
No, żebyś po prostu był ze mną, no o to mi chodzi.
Okej.
Tak to mówię.
Piu, piu, piu.
Po prostu. A ty serio stoisz w miejscu i się nie ruszasz, no mądre.
No bo ja nie, kurde, nie wiedziałem na początku jego chłopa i sprawdzałem.
Serio.
Nie, tylko bo...
Ej, serio, zobacz, jak to wygląda.
Co?
Ta baza.
Haha, dawaj, rozwalamy to.
Nie, no po co, no tylko sobie stracisz amunicję. Myśl trochę.
Oj, mam 40 ammo, no to nie przesadzaj.
Dawaj. Wsiadaj do fury. Ja mam 51 tylko. Dawaj na tych chłopów.
A where oni są?
Bo ich się tam biją. No nie, bo tu kolejne chłopy lecą.
To co? Skąd?
Wsiądź, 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 uciekamy stąd, wsiądź. My ich jeszcze porobimy tak spokojnie. Nie strzelaj nawet, bo to nie ma sensu tracić amunicji. I tak nic nie trafisz. Idziemy sobie po soki, czy nie?
Nie chcę.
Potrzebujesz? Potrzebujesz, czy nie?
Nie chcę. Nie, nie chcę.
Bo ja nie. Ja też nie potrzebuję.
Ale opony rozwaliły.
Ej, chyba jest 2 na 2. Tak, jest 2 na 2. Chodź tutaj i tutaj się zbudujemy. Takiego sfenosa mega zbudujemy. Albo tu? Nie no, chyba lepiej tutaj. Tutaj, no chodź. I z kamienia zbuduj taką bazę lekką.
Co? Bazę?
No z kamienia.
A no tak, no.
A nie, i stary, jest 1 na 2. 1 na 2 jest jednak, bo są 3 osoby, a nas jest dwójka. On jest solo.
To wypatruj, gdzie oni są.
No właśnie popatrz sobie, bo ja nie widzę go na razie. Jakiegokolwiek chłopa. I tak szybko idzie strefa, że on może być w strefie. Ale nie wiem, czy to...
Myślę.
A bo on zrezował chłopa XD. A po ile zone bije? Po 5. Ale mi się to nie opłaca, stary.
No, jeśli nie mają leczenia, to już umrą.
Oni zginą w zonie.
Ja widzę, ja widzę.
Oni zginą w zonie na stówę. To tam jest, nie?
Ja widzę jednego chłopa, tam właśnie gdzieś jest.
No, widziałem lotnią, jak leci, więc on będzie miał white'a.
Widzę, widzę. Strzelaj, strzelaj, strzelaj.
On tam jest. On będzie miał jakiś... On nie będzie miał lutu w ogóle i ma co tym bardziej. A jego chłop leci furą do nas. Strzelaj w tą furę! Co tutaj będzie jechać zaraz?
Gdzie ona jest? Ja jej nie widzę.
No w tą furę zaraz będzie jechać tutaj fura.
O. Dostał, w ogóle dostał 2 razy 40. 2 razy 40.
Okej, git. Ten jeden jest w krzaku. Head?
Ty ognisko wzięli, zrobili.
No.
Kula, widzę, widzę, w kwaku, kwak, kwak. Sprayu w kwaka. Ale leżę, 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 leżę.
To strzelaj bardziej w to. Aha.
Wstałem.
Mówiłem ci, żebyś budował z kamienia, stary. Czemu ty budujesz z drewna?
Ulecz, lecz, lecz. No to soczka z wezmę.
No, soczka, wypij i go ten WK i jemy.
No, dobra.
Ale pod nas nie świat teraz zona akurat. Ej, jestem dead, stary. O, jednak nie złapałem się.
Kurde, zabudowałeś mi.
No i po co ty tak nie... Chodź, ja rzucę nam jednego tego. Nie buduj się tak, bo nas kolapsuje. No. Dobra, ja...
Dobra, dobiłem jednego. A gdzie to jest chłop tamten?
Nie wiem, ja idę do zona. Bo nie mamy zona.
O nie! No Jezus Chryste.
No, ty jesteś niepoważny chyba, człowieku.
Ja myślałam, że tam się dobuduje, nie?
Co ty zrobiłeś?
No, no dobra, zabij go, zabij go, zabij go.
Ty jesteś niepoważny, full. Ja go nie zabiję teraz pewnie.
Dasz radę. Musisz. Kulę, masz kulę, masz?
90?
Masz kulę? Właśnie. Działasz ty? Dobra, działa.
On się niczym nie uleczył, on ma 95 i on chyba nie ma leczenia, nie? Tylko że ma mało mat samego. On jest stary taki głupi.
Widzę go.
XD. Nie mogę z niego.
Winner! No, idealnie.
Dobra. Dobra, do lobby. No, ale tak siadło teraz.
No, pięknie.
XD.
No, ale to tak czy siak. Zrobiliśmy challenge, widzowie.
20 killi win. 29.
No, pięknie zrobiliśmy challenge razem z Filipem. No to no, pa pa!
29 killi win.
Pożegnaj, no, pożegnaj się, Filip.
Żegnam.
No, to pa pa!
<laughs> Stary.